O, o, zakochała się w nim? To nie fair. Przecież wie, że mi się podoba. Adam do tablicy. No dobrze. Jak moje włosy. Po co jadłam tego bajgla z cebulą? Masz gumę? Proszę. Dzięki. Mam cię. Nalejcie do strzykawki wybrany barwnik spożywczy. Taka ilość wystarczy. Teraz wstrzygnijcie zawartość za pomocą cienkiej igły, żeby nie wyciągać gumy. Misja prawie wykonana. Ale się zdziwi. Już jestem. Wow! Zęby ci chyba zgniły, Jennifer. E, źle się poczułem. Pójdę do tyłu. Co? O co chodzi? Dlaczego Adam mnie nie lubi? Na lekcji trzeba siedzieć na swoim miejscu, ale Jennifer wzięła to zbyt dosłownie. Dobre. Kate, zapraszam. Dobrze. No co? Zemszczę się, Jen.
I ja wtedy... Ach! Rekwiruję. No już, wyskakujemy. Madison. A reszta? Skąd on wie o wszystkich skrytkach? Taka dobra skrytka. Hmm? Ale lipa. Dasz wiarę? Wygląda na to, że zasady nie dotyczą belfrów.
Uuu, mój ulubiony. Mmm.
Miał czelność wziąć nasze cukierki.
Hm? Chyba powinienem ukryć dowody zbrodni.
Chwilunia. Mam genialny pomysł. Hono, Madison. Ej, chyba szykuje się niezły żarcik. Sorze. Nie rozumiem tego zadania.
Trudne, prawda?
Okej, wchodzę. Przyda mi się nożyk. W czasie, gdy Sor gada z Madison, ja przetnę worek na śmieci. Najważniejsze to delikatnie naciąć. Na samym dole worka. Nic nie zauważy. Ha! Misja zakończona.
Psst. Już? Dziękuję za pomoc.
Nie ma za co.
Plan wykonany.
To wszystko na dziś. Możecie iść.
Szkoda, że ominie nas najlepsze. Do widzenia.
Zostało coś jeszcze? Już wszystko zjadłem? Zostały same papierki. Cóż, będę musiał skonfiskować więcej. Do śmieci. Już pełny? Wyniosę od razu. Sporo tego. Nie! Prawdziwa papierkowa ulewa! Jak to się stało?
Przestanie wreszcie kraść słodycze.
Dziewczyny! Macie kłopoty! Od tego śmieszkowania dziewczyny skończyły w internacie. A ta pani to prawdziwa kosa.
Psst. Zdejmujemy? Ale te kucyki niewygodne. Od razu lepiej. Jak dobrze być sobą. Zróbmy coś po swojemu dla odmiany. Sorka dostanie szału, jak nas zobaczy. Rewelka!
Dziewczęta! Kiedy się w końcu nauczycie? Mam was ściąć na zero? Hm?
Na ze? Nie, nie. Kucyki są.
Tak myślałam. Muszę wyjść. Macie szczęście, gdyby nie S M S. Ani drgnijcie.
Ani drgamy. Strasznie tu nudno. Dlatego powinnyśmy się rozerwać.
Tak mówisz?
No pewnie.
Weźcie nożyczki i oklejcie je taśmą klejącą. Po całej długości ostrzy. Oderwijcie resztę i bum! Gotowe. Takie proste, a takie efektywne.
Może sobie pomarzyć o fryzjerstwie. Ach, znacznie lepiej.
Dziewczęta, takieście buńczuczne? Dosyć tego! Ścinam na zero. Hej, czemu nie działają? Są zaklejone? To się nie dzieje naprawdę. Przegięłyście. Macie szlaban.
Następny trik wymaga nieco wody i umiejętności aktorskich. Co tam, Heli, sprzątasz? Od tego kurzu swędzi mnie... A, psich! Ups, sorki, chyba się przeziębiłam. To przypadek. A psik! Ej, obrzydliwość! O, Wiki, dostaniesz za swoje. Ach, nie ma nic lepszego niż dobrze się wyspać, prawda? Ale ten błogi czas może odebrać ci przyjaciółka, która wie, jak wszystko zepsuć. Kiedy następny raz będzie u ciebie nocować, nasyp śpiącej przyjaciółce puder na rękę. Hej, słyszysz to bzyczenie? Obudź się, Wiki! Hej, czy to komar na twojej twarzy? A masz! Oho, to było doskonałe uderzenie. Pewnie, że dla nas to zabawne, ale zacząć dzień w taki sposób to niezbyt przyjemne, co? Coś mi mówi, że Wiki będzie potrzebowała wiadra kawy dzisiejszego poranka. I prysznica, żeby zmyć ten puder z siebie. Dobra robota, Heli, dobra robota. Ten trik musisz wykonać razem z przyjaciółką i kocem oczywiście. Jedna z was musi się położyć na plecach na podłodze. Twoja przyjaciółka stanie z kocem z przodu, tak by nie było cię widać. Następnie całą cię nim zakryje. Abracadabra, hokus pokus i o! Unosisz się w powietrzu! Jak ona to robi? Aha, po prostu szybko się obróciłaś, zanim zostałaś przykryta. Bardzo sprytnie, dziewczyno. Och, czy joga nie powinna relaksować? Całe to wyginanie się i rozciąganie tylko męczy. Gdyby tylko ktoś mógł ci pomóc. Dokładnie tak. Oddychaj i rozciągaj ciało. Ah, wow, popatrz na te nogi. <laughs> Niesamowite. Chwileczkę, jakim cudem Wiki jest nagle tak rozciągnięta? <laughs> Hej, to nie są nogi Wiki. To nogi Heli. Wspólne ćwiczenia mogą być doskonałą zabawą.
Dopóki nie zaczyna się popisywanie swoją elastycznością. Poważnie, jak ona to robi? To nie fair. Zamiast czuć się źle, dlaczego nie pokazać jej, że też jesteś porozciągana? No cóż, w marzeniach przynajmniej. Widzisz, ty też potrafisz zrobić szpagat na swój sposób. O, to imponujące, prawda? Idzie. Nieźle, co? Teraz przyjrzyj się bliżej. Ta prawa noga bardzo przypomina rękę w bucie. Bo to jest ręka z założonym na nią butem. Ha, to będzie dla niej nauczka. Sprawdźmy to. Wygląda jak dwie dziewczyny kręcące tyłeczkami w rytm muzyki, prawda? Chwileczkę. Tyłeczek po prawej stronie wygląda nieco za dobrze. Hej, to Heli udająca, że stoi odwrócona plecami. By zrobić to samo, po prostu włóż dwa jaśki w parę dżinsów. Ubierz też bluzę z kapturem tyłem do przodu, a kaptur załóż na twarz. Hej, impreza poprzedniej nocy była czadowa. Zostało nam mnóstwo balonów do przebicia. Pomożesz? Trzymaj pineskę. Brzmi niewinnie, co? Po prostu przebij balon nad swoją głową. Właśnie tak. I jeszcze jeden. I jeszcze ten. O, nigdy nie zgadłabyś, że trzeci był wypełniony wodą. No cóż, i tak miałaś zamiar się wykąpać.